Witam Was, moi drodzy. W tym filmie chciałem Wam pokazać taki łatwy sposób transportu ryb akwariowych, jak gdzieś kupujecie od innego akwarysty, a nie macie woreczków foliowych. Takim najlepszym sposobem jest zaopatrzenie się w taką butelkę z takim szeroką szyjką. Szyjka butelki ma średnicę 35 mm i w zupełności wystarczy, żeby sitkiem umieścić tam ryby, wyławiane ryby akwariowe, które będą na pewno w tej butelce miały, chyba mi się wydaje, lepiej niż w woreczku foliowym, ponieważ woreczek foliowy może być ściskany i nie wiadomo, jak to tam wygląda, a ta butelka jednak zachowuje swój wymiar i sztywność. I tu zobaczcie te ryby przygotowane do transportu. One mają w miarę taką przestrzeń. I ten rodzaj transportu ryb akwariowych w takich właśnie butelkach o szerokiej szyjce nadaje się na takie krótkie odległości, gdzieś mieszkacie w tym samym miejscu, gdzieś w tej samej miejscowości. To mi się wydaje, że ten sposób transportu będzie wygodny. Oczywiście należy nadmienić, że ten sposób transportu w takich butelkach o szerokiej szyjce jest przeznaczony do transportu głównie ryb żyworodnych, bo trzeba też po prostu sprawdzić wielkość rybki do średnicy tej szyjki butelki. Oczywiście większe ryby tutaj nie wejdą. Ja mam tutaj po prostu na myśli ryby żyworodne, głównie gupiki, mieczyki, platki, molinezje.